Czy jest sens stawiać postanowienia?
Postanowienia są naszym też w sumie celem, więc stawiamy sobie cele, które chcemy w życiu realizować, chcemy je osiągnąć, tak? Czyli zawsze chcemy faktycznie dokończyć pewne sprawy, chcemy też tak i dokonać faktycznie czegoś nowego, fajnego.
Lub zacząć nowe sprawy, prawda? Tak, zgadza się, potwierdzam. Dlaczego często się tak zdarza, nie dotrzymujemy tych postanowień, prawda?
Faktycznie jest potwierdzenie dr John Norcross, który przeprowadził badania dotyczące oczywiście postanowień jeszcze w latach 80. Po 6 miesiącach swoich postanowień wciąż wytrzymało około 40% osób z 200 ochotników. Po 2 latach odsetek spadł do 19%, ale też były badania oparte na świetnej aplikacji Strava. Okazało się, że datą porzucenia postanowień noworocznych jest 19 stycznia.